Dzień dobry w piątek siódmego lipca, zapraszam do odsłuchania Business Update. W czwartek na G P W główne indeksy delikatnie pod kreską. Najmocniej wśród blue chipów rósł mBank trzy procent do czterystu dziewięciu złotych, najwięcej tracił K G H M prawie trzy procent do stu dziewięciu złotych. Wczorajsze gwiazdy parkietu dziś korygowały wzrosty, Polimex potaniał o siedem procent do pięć dziesięć, a Data Walk taniał prawie dziesięć procent do siedemdziesiąt dziewięć pięćdziesiąt. W czwartek wieczorem w Stanach główne indeksy tracą około jeden procent po pozytywnych informacjach z rynku pracy w obawie przed kolejnymi podwyżkami stóp procentowych. Kolejny dzień słabnie złoty, dolar tym razem umocnił się do czterech złotych dwunastu groszy, euro wzrosło do cztery czterdzieści dziewięć. Gospodarka i makroekonomia. Rada Polityki Pieniężnej utrzymała stopy procentowe na dotychczasowym poziomie. Stopa referencyjna od października zeszłego roku wynosi sześć i siedemdziesiąt pięć setnych procent. Według członków Rady istnieje pięćdziesiąt procent szans na to, że tegoroczna inflacja znajdzie się w przedziale między jedenaście i jedna dziesiąta a dwanaście i siedem dziesiątych procent, by w przyszłym roku spaść do okolic między trzy i siedem dziesiątych a sześć i osiem dziesiątych procent. Najwyższe od dwudziestu lat nominalne stopy procentowe N B P doprowadzą, zdaniem Rady, do dalszego obniżania się poziomu inflacji w Polsce. W piątek o piętnastej rozpocznie się konferencja prasowa prezesa N B P Adama Glapińskiego. Do czterech dziesiątych procent z dziewięciu dziesiątych procent wcześniej obniżył swoje prognozy tempa wzrostu polskiego P K B w tym roku Bank P K O. Zmianie uległy również prognozy na przyszły rok z trzech i jednej dziesiątej procent do dwóch procent. Rada Polityki Pieniężnej w swoich projekcjach na ten rok przyjęła z pięćdziesięcioprocentową pewnością wartość P K B w przedziale minus dwie dziesiąte do jednej i trzy dziesiątych procent. O cztery procent rok do roku spadła w maju sprzedaż detaliczna w Polsce. W ujęciu miesięcznym spadek wyniósł trzy i siedem dziesiątych procent. Ponad sto tysięcy ofert pracy zgłoszono w czerwcu do urzędów, poinformowało w czwartek Ministerstwo Rodziny i Polityki Społecznej. To cztery tysiące więcej niż przed rokiem i pięć tysięcy więcej niż w maju. Jednocześnie, jak wynika z danych ministerstwa, stopa bezrobocia rejestrowanego w Polsce spadła w czerwcu do pięciu procent wobec pięciu i jednej dziesiątej w maju. sto trzydzieści trzy miliony złotych zysku netto odnotował w zeszłym roku port lotniczy Rzeszów-Jasionka. To dziewiętnaście milionów więcej niż LOT. Zyski są efektem wojny na Ukrainie. Osiągnięty zysk zostanie w całości przeznaczony na pokrycie strat z lat ubiegłych. Wiadomości z Unii: przy prawie dwustu czternastu milionach zatrudnionych stopa bezrobocia w krajach Unii Europejskiej wyniosła w zeszłym roku sześć i dwie dziesiąte procent, wynika z raportu Komisji Europejskiej. Jak wylicza Komisja, do dwa tysiące trzydziestego roku liczba osób w wieku produkcyjnym spadnie do dwustu pięćdziesięciu ośmiu milionów z dwustu sześćdziesięciu pięciu odnotowanych w minionym roku.
Jak donosi Spiegel, szef Komisji Spraw Zagranicznych niemieckiego Bundestagu Michael Roth zaproponował przyjęcie części Ukrainy kontrolowanej przez władze w Kijowie do NATO, mimo trwającej wojny z Rosją. Propozycja ta spotkała się jednak z ostrą krytyką ze strony polityków S P D, do której należy również Roth. Blokada mediów społecznościowych ma być zdaniem Emmanuela Macrona rozwiązaniem na trwające we Francji zamieszki. Francuski prezydent zaproponował takie rozwiązanie w trakcie spotkania z merami miast objętych ulicznymi starciami, tłumacząc, że uczestnicy zamieszek koordynują swoje działania za pomocą platform społecznościowych. Do tej pory z francuskich social mediów usunięto już kilka tysięcy nielegalnych treści oraz zablokowano kilkuset użytkowników. W wiadomości ze świata w Stanach firmy sektora prywatnego dodały w czerwcu czterysta dziewięćdziesiąt siedem tysięcy nowych miejsc pracy, ponad dwukrotnie więcej niż oczekiwano. Minutki po czerwcowym posiedzeniu F E D wskazały, że pauza w cyklu podwyżek stóp procentowych w Stanach jest tylko przejściowa. Niektórzy członkowie faworyzowali podwyżkę o dwadzieścia pięć punktów bazowych, a większość członków jest zdania, że kolejne podwyżki w tym roku są konieczne. Czerwcowa pauza miała na celu sprawdzenie, jak na dotychczasowe zacieśnienie reaguje amerykańska gospodarka. Bankierzy F E D zauważają jednak, że spadek inflacji bazowej od początku tego roku nie jest wystarczający. Wspominany wcześniej Pan Gongzheng, pełniący przez ostatnie jedenaście lat funkcję wicegubernatora Ludowego Banku Chin, został powołany na stanowisko sekretarza Chińskiego Banku Centralnego. Zdaniem zachodnich komentatorów jest to przygotowanie do objęcia przez Gongzhenga funkcji gubernatora Ludowego Banku Chin. Obawy o kondycję chińskiej gospodarki skłaniają tamtejszych inwestorów do zakupu polis ubezpieczeniowych w Hongkongu. W pierwszym kwartale wartość zebranych tam składek wzrosła o dwa tysiące prawie siedemset procent do dziewięciu miliardów sześciuset milionów dolarów. Alex Soros, syn George'a, którego majątek wyceniany jest na sześć miliardów siedemset milionów dolarów, objął władzę w fundacji ojca Open Society Foundations. Fundacja zapowiedziała zwolnienia grupowe, a praca może stracić nawet czterdzieści procent jej pracowników. Informacje biznesowe. Konsorcjum banków podpisało ze spółką Polski Światłowód Otwarty umowę o udzielenie finansowania w wysokości ponad pięciu miliardów stu milionów złotych na rozbudowę sieci światłowodowej i modernizację istniejącej sieci kablowej wcześniej należącej do U P C. U P C zostało przejęte przez Play, a Polski Światłowód Otwarty jest joint venture Infravia oraz Play. Budowana infrastruktura będzie na warunkach komercyjnych dostępna dla wszystkich operatorów. Moris, dystrybutor wyrobów hutniczych, udostępnił w Polsce pierwszy sklep internetowy dla klientów biznesowych z branży kolejowej i stalowej, gdzie dostępnych jest ponad cztery tysiące rekordów.
Jest to kolejny krok w digitalizowaniu oferty, a sprawna realizacja zamówień będzie możliwa dzięki wykorzystaniu jednego z najnowocześniejszych magazynów w Europie. W najbliższym okresie do narzędzia uzyskają dostęp również firmy z Czech, Słowacji, Węgier, Litwy czy Estonii. Samo narzędzie znacznie usprawni proces zakupowy. Trumpf Heitinger, spółka zajmująca się produkcją i projektowaniem nowoczesnej elektroniki z zastosowaniem w przemyśle, chce w ciągu najbliższego roku zatrudnić w Polsce dodatkowe tysiąc osób. Obecnie zatrudnia już tysiąc czterystu pracowników. Nowe etaty zostaną utworzone w takich działach jak I T, Research and Development czy produkcja. Planowane jest również otwarcie nowego, czwartego w Polsce zakładu w Warszawie. P E R N poinformował, że należący do niego naftoport przeładował w pierwszej połowie roku o sześćdziesiąt sześć procent więcej ropy i paliw rok do roku, około osiemnaście milionów ton, obsługując w ciągu sześciu miesięcy ponad dwieście dwadzieścia tankowców. Rok temu było to około sto sześćdziesiąt. Prowadzone są również inwestycje mające na celu budowę kolejnego stanowiska do przeładunku, już szóstego, co umożliwi zwiększenie mocy o kolejne dziewięć milionów ton rocznie. W czerwcu na popularnej chińskiej platformie zakupowej J D kropka com padł rekord w zakresie zakupu polskiego mleka marki Łaciate. Odwiedzający portal zakupili ponad sto dwadzieścia tysięcy litrów tego produktu i było produktem numer dwa na platformie osiemnastego czerwca. Mleko to sprzedawane jest na sześciu kontynentach. W wiadomości ze świata aktywność użytkowników ChatGPT spadła w czerwcu o sześć procent, a ruch z komputerów i urządzeń mobilnych prawie o dziesięć procent miesiąc do miesiąca. Spadek tłumaczony jest kończącym się efektem nowości. Mimo wszystko aplikacja jest najszybciej rozwijającą się aplikacją w historii i ma około półtora miliarda odwiedzających miesięcznie. Obecnie na rynek wprowadzone są aplikacje konkurencji Google, Microsoft o podobnym zakresie działania. Właściciel Facebooka, koncern Meta, uruchomił aplikację Threads, która ma stać się konkurentem dla Twittera. Do czasu wyjaśnienia wątpliwości związanych z europejskim prawem ochrony danych i jej spełnianiem przez aplikację nie będzie ona dostępna w Unii. Zgodnie z pojawiającymi się informacjami, Threads ma możliwość zbierania wszelkich danych osobowych. Aplikacja została oparta o Instagram. Mark Zuckerberg poinformował, że w ciągu dwóch godzin od uruchomienia nowej aplikacji założyło konto już ponad dwa miliony użytkowników. Przyspieszenie uruchomienia aplikacji ma związek z problemami Twittera w zakresie walki z botami. Fuzje i przejęcia, inwestycje i venture capital. Europejski Bank Odbudowy i Rozwoju zainwestował osiemdziesiąt milionów euro w fundusz Private Equity zarządzany przez Enterprise Investors. Finansowanie pozyskane od E B O R fundusz przeznaczy na inwestycje w spółki sektora korporacyjnego z centralnej i wschodniej Europy.
G P W i Europejski Bank Odbudowy i Rozwoju zawarły porozumienie o współpracy z Komisją Papierów Wartościowych i Giełd Ukrainy. Umowa została podpisana w ramach projektu reorganizacji rynku kapitałowego na Ukrainie, realizowanego przez G P W. Celem projektu jest między innymi promowanie integracji ukraińskiego rynku kapitałowego z międzynarodowymi rynkami kapitałowymi oraz rozwijanie usług i produktów finansowych. Mada Global Fund for Income Opportunities, arabski fundusz private equity, stanie się nowym właścicielem klubu piłkarskiego Lechia Gdańsk. Fundusz już w zeszłym roku ogłaszał zainteresowanie przejęciem polskiego klubu piłkarskiego. Resi Capital przeznaczy czterdzieści trzy miliony euro finansowania pozyskanego od funduszu inwestycyjnego Regera na budowę kompleksów mieszkaniowych we Wrocławiu i Katowicach. Resi pozyskało finansowanie pod koniec maja, a od początku przyszłego roku planuje ukończyć budowę tysiąca siedmiuset lokali. Wiadomości z Unii. I P O rumuńskiego producenta energii Hidroelectrica zostało wycenione na dwadzieścia trzy dolary za akcję, co oznacza kapitalizację rynkową w wysokości dziesięć miliardów trzystu milionów dolarów. Rząd Rumunii ogłosił to historycznym sukcesem. Należąca do ThyssenKrupp jednostka wodorowa Nucerama została wyceniona na dwa i pół miliarda euro w I P O. Należąca do funduszu Private Equity Advent spółka Nielsen I Q uzyskała we wtorek zgodę Unii Europejskiej na przejęcie niemieckiej firmy badawczej G F K pod warunkiem, że G F K sprzeda swoją działalność związaną z panelami konsumenckimi. Zdaniem Komisji Europejskiej sprzedaż globalnej działalności G F K w zakresie usług paneli konsumenckich z wyłączeniem jej działalności w Rosji oraz świadczenie usług I T i dostęp do funkcji wsparcia dla nabywcy rozwiązują obawy dotyczące konkurencji. Illuminie, amerykańskiej firmie produkującej urządzenia i rozwiązania analizy genetycznej i genomicznej, grozi grzywna w wysokości czterystu pięćdziesięciu trzech milionów dolarów lub dziesięć procent wartości obrotów ze strony Unii Europejskiej. Grzywna ma być nałożona w związku z transakcją zakupu startupu Grail za osiem miliardów dolarów zajmującego się badaniami przesiewowymi przeciwko rakowi, która została dokonana bez zgody Unii Europejskiej. Prawo i podatki. Decyzją premiera Mateusza Morawieckiego Fundacja Tygodnika Wprost otrzymała dotację z rezerwy ogólnej budżetu państwa w wysokości pięciu i pół miliona złotych. Posłowie Platformy zapowiedzieli złożenie zawiadomienia do N I K z wnioskiem o wszczęcie kontroli. Mały ZUS Plus ma funkcjonować bez ograniczeń czasowych. Takie zmiany mają wejść w życie jeszcze w tym roku. Oznacza to, że po trzydziestu sześciu miesiącach działalności przedsiębiorca osiągający niewielkie dochody nie będzie musiał przechodzić na pełny ZUS.
Projekt zmian dotyczący prowadzenia działalności nieewidencjonowanej zakłada, że zlikwidowany zostanie miesięczny limit przychodu, a wprowadzony roczny, od osiągnięcia którego obligatoryjne będzie zarejestrowanie działalności. Projekt ustawy o ograniczeniu biurokracji przewiduje wprowadzenie nowego limitu przychodu dla możliwości rozliczania się przez przedsiębiorców z fiskusem ryczałtem. Miała to by być kwota trzech milionów euro zamiast aktualnej dwóch milionów. Ponadto planuje się obniżyć V A T na ubrania i obuwie dziecięce z dwudziestu trzech do pięciu procent. Sejmowa Komisja do Spraw Deregulacji zaproponowała zmianę polegającą na przywróceniu samorządom prawa decydowania o ilości miejsc parkingowych przypisanych do inwestycji. Zdaniem Związku Deweloperów zapewnienie według aktualnych wymagań jednego miejsca parkingowego do mieszkania w strefie śródmiejskiej i półtora miejsca poza tą strefą znacząco wpłynęłoby na wzrost ceny mieszkań. Państwowa Inspekcja Pracy przeprowadziła w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku ponad sześćdziesiąt tysięcy kontroli pracodawców, z czego ponad czterdzieści procent na skutek zawiadomień pracowników. W efekcie P I P udało się doprowadzić do uznania roszczeń przez pracodawców na łączną kwotę siedemdziesięciu ośmiu milionów złotych należnych pracownikom. Fiskus stoi na stanowisku, że wydatki na leczenie zębów, w tym poprawę ich estetyki, nie można rozliczyć w kosztach działalności gospodarczej. Stwierdził, że taki wydatek nie ma związku z prowadzoną działalnością, bo o zęby trzeba dbać niezależnie od tego, czy prowadzi się biznes, czy nie. Z wyroku Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego w Opolu wynika, że w przypadku, gdy nowo powołany prezes zarządu spółki nie został jeszcze ujawniony w K R S, chociaż wniosek złożono, to i tak ma obowiązek przedłożenia w sądzie odpisu z K R S dla wykazania osób uprawnionych do reprezentacji spółki. W wiadomości z Unii Trybunał Sprawiedliwości orzekł, że przewoźnik lotniczy odpowiada wobec pasażera za nieudolnie udzieloną pomoc medyczną na pokładzie samolotu. Stwierdził, że odpowiedzialność za wypadki podczas lotu obciążają przewoźnika, niezależnie od tego, czy przewoźnik im zawinił, czy nie. Uczniowie holenderskich szkół nie będą mogli od pierwszego stycznia przyszłego roku korzystać w szkołach z telefonów komórkowych, tabletów i smartwatchy. Wyjątkiem będą zajęcia dotyczące technologii oraz przypadki, kiedy uczniowie będą musieli używać wyżej wymienionych urządzeń ze względu na niepełnosprawność lub stwierdzoną chorobę. Wiadomości ze świata. Kanadyjska pisarka Mona Awad i amerykański pisarz Paul Tremblay złożyli pozew do sądu federalnego w San Francisco przeciwko OpenAI, właściciela ChatGPT, zarzucając naruszenie przysługujących im praw autorskich poprzez bezprawne wykorzystanie ich książek do trenowania sztucznej inteligencji. To już wszystko w dzisiejszym podcaście. W prasówce dodatkowo dane i badania rynkowe oraz wyniki finansowe. Ja życzę Państwu spokojnego piątku i udanego weekendu.